Siemanko! Z tej strony PATROLIX. Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jest Pan Rycerz, czyli...
Frytek, siema! I dzisiaj tak...
Tylko proszę mnie tym nie dziubnij, baranie, co to jest? E, a w ogóle nie wiedziałem, że, no, że jakby to wysokie co, coś idzie jak, jakby wziąć.
No, widzowie, ale nie wnikajcie na to, co ja mam na plecach, bo nie ma stroju rycerza. Tylko taki ten, no kask. No nie no, zapomniałem o tym, o tym Neymarze.
Dobra, dobra. A masz Neymara? Nie masz Neymara.
No, no na ramieniu.
Nie masz, u mnie nie masz.
Już nie mam. A tak to mam takiego. Za trzydzieści pięć robuxów.
A wiem. A to teraz mam, no wiem, wiem.
Dobra.
E, no to ja jestem królem. Musiałem założyć dwie korony no na jedną, bo, bo było takie no najładniej. Te włosy trochę tutaj przeszkadzają. Nie powiem, a łysy nie mogę być. Inne włosy też nie za bardzo. I taka koszula i takie spodnie moje e, za siedem Robux z Bloxburga, e, bo, bo nie idzie innego. <laughs> No takie, o tym my z- zapomnieli trochę, prawda? Prawda? Frytek.
No. No tak, tak. Dobrze, PATROLIX.
A! Ała! Pomóż! Frytek!
Co żeś zrobił, królu?
Ej, bo jakby to jest, no tak, tak, tak jak prezes, to no, no ta seria, ale, ale w takie starodawne.
O nie, król, król się wywalił. A ja utknąłem w drzwiach. <laughs>
Na tron to mnie uzdrowi. O. E, czekaj!
Dobra, idę na dach.
O, już lepiej, no. Dobrze.
Idę na dach. Tutaj.
E, poznajcie Punia, bo nie idzie nazwać Muniu. Tu próbowałem wszelkich cech, duże, małe, byle jak. E, no ale się nie da Muniu napisać.
Hmm.
Muniu to przecież nie jest przekleństwo, tak jak ale. Ale trzeba pisać przez dwa l.
Ale
To to idzie wziąć. Ej, ja, ja mam na, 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 na czerwoną i niebieską. Któ, która lepsza?
ja mam niebieską.
Czerwona lepsza. Nie powiesz.
Ja takich kolorów to nie szanuję.
Ja, ja lubię ten i ten. E, ale czerwona to jest taka jakby... Taka ta, bardziej taka waleczna. Wiesz, o co chodzi.
No, taka wbijająca się w brzuch.
Taka idealna jest do, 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 do wszystkiego. Uważaj! Się z tym idzie. Trzy, dwa, jeden. Pff.
Kto to zrobił?
Co?
Dzieje się tam coś, takie dziwne, jakby guzik do światła, czy nie wiem.
To może nacisłeś ten tajemniczy pod obraz.
No tutaj taki guzik jest.
Ten?
No.
To jest do światła.
A, A to tam, dobra.
Do tamtych lampionów. No, e, więc... No.
Dobra, my tu jesteśmy na wieży.
A ja w tym momencie prawie się lewituję. Więc co robimy? No to, to co? No to chyba jedziemy, co? Gdzieś.
No, na koniach.
Tylko uważaj, bo... Bo wiesz, co się może stać. Wiesz, co się może stać.
O.
Czy nie?
No, nie wiem nawet.
Na mieście jest trochę co? Niebezpie...
Nie.
No, ja prawie do tego baju raz wpadłem i teraz to już wpadłem naprawdę.
Ja utknąłem przed chwilą ostatnio.
Nic mi nie ma.
I kupiłem Game Pass, żeby, żeby lepiej było tam u was, lepiej to fajnie wyglądało.
E, prędkość musimy dać.
No to
To dam sobie pięćdziesiąt.
kupiłem Game Pass drugi.
A ty, a ty masz jaką dla konia?
Co?
A, a ty masz jaką prędkość dla konia?
A, dobra.
Jaką?
E, pięćdziesiąt.
A, na, a bez tego Game Passu miałeś jaką?
Nie wiem.
Chyba trochę mniejszą. trzydzieści pięć chyba. Lub coś. Dobra, to chodź, jedziemy. Patataj! Pato! Ała! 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 Do jaskini, ała, mój... Ała! Aż mi korona z głowy zleciała prawie.
Drugą.
Drogą, to jest wojna prawie, że...
Czerwone.
Lewo, prawo, lewo, prawo, nic nie jedzie, ruszaj żwawo. Gdzieś ty moje... To nie jest tu, wiesz, króle, to taki czas. To nie są teraz te... Ulica Szkolna, wyszko. Ej, a ty, a ty, Frytek, a ty to zauważyłeś? Kiedy jakby jest taka pogoda, jakby zielone niebo albo pomarańczowe, no to, to, to są te szyby do góry w szpi- szpitalu takie te.
To co jest?
Tak, takie szyby do, od tego szpitalu tam do góry, takie pomarańczowe.
Um,
Zielone to chyba zielone, albo nie wiem. Patataj, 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 patataj.
proszę.
Co to za mechanizm? Co to za mechanizm? Ja chcę do niego wejść. O, bomba w środku. Naprawdę.
Dobra, ale my jesteśmy takimi jakby biednymi.
Jestem w łazience! I tam też zaraz będę w pokoju.
Ej, ale my, ale my jesteśmy jakby biednymi takimi.
Mm. Król biedny! <laughs> Słyszeliście takie coś?
No, no dobra, no ale takie stare czasy to są.
Dobra, ale król to i król i to tak musi, musi być bogaty.
Ale,
E, da, dawaj sobie przepłyniemy tymi.
ale ten dobry król.
Ej, bo wiesz co idzie? A, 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 a wiesz, że na tym mo, bo, może też e, koń usiąść?
O nie, to jest... Ej, czy zobaczyłeś coś?
Co?
Te zmiany? Tu była przecież taka jakby e, zjeżdżalnia.
Tak, ale to było tylko na lato. No bo, bo to jest co, co rok na lato.
A. Dobra, królu, jedziemy.
Czekaj! Chwilę. Bo tu się da go na, go na konia wsadzić, bo już to kiedyś to, to, ja, to ja robiłem. Ale teraz trochę trudniej. A koń tutaj za bardzo wjechać nie idzie. Się da.
Hm.
Chyba jest.
Konkurencja. Będziecie mieli teraz.
Ale właśnie kiedy tam, tam jesteś na tym, no to to się trochę zatapia i jakby koń zaraz wyskakuje. Już to próbowałem. Tam idealnie z niego...
No ja cały czas siadam i wyskakuję.
Wiem, bo jesteś na sprzęcie jakimś, koń.
Dobra. Jedziemy tam już do domu, do zamku.
Jest! Jest!
Co?
Nie, myślałem, że jest, ale się da jakoś. To jest zapewnione.
Dobra, płyniemy, lecimy do zamku.
Lecimy? To są samoloty w tych czasach!
No samoloty były w tych czasach.
No tak, ale jakieś takie lecimy, no.
Takie trochę dziwne samoloty były.
No. A był Boeing siedem siedem siedem?
Tak, ale w takim, w którym się pięć osób mieści.
No to wiem.
Dobra.
Patataj! Panara policja, patataj! Patataj, na policja! <laughs> I zeszłem teraz.
Idzie, jedziemy do zamku.
Ej. Dawaj, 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 koniu, dawaj. Patataj! Aż mi głowa, aż mi głowa z korony spadła! Słyszałeś?
Nie.
Haha, zobacz, ej, to jest takie fajne przejście z tego. Tu idzie potem z tego przejść. W, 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 wiesz do czego? Do tego? To z tego tam. Takie fajne przejście bez dotykania trawy, takiej ten, tej, tej na dole.
Królu, zapraszam do zamku.
Nie ma mowy. Ja się sam zaproszę tam. Most! Ej, to tu idzie most zniknąć!
No.
Ej, a jak go, go, go się znika, ten most? Jak? Jak ty to?
No, musisz zamknąć dom i otworzyć.
Aha.
Oj!
To fajne.
Czekaj, otwórz jedne drzwi, ja otw... Ej!
Co?
Ty otwórz jedne drzwi, ja otworzę drugie, żeby otwarte były.
No i...
Okej?
Ale w tą moją stronę, w moją dawaj.
Nie!
Tak, bo oni ci, ci to szczelą i co? No dobra, no rób. To się, kiedy jesteś w jedną osobę, tylko tam idź. Musi być W. A ty wiesz, kiedy jesteś w jedną osobę, to...
Czekaj!
A ty wiesz, kiedy jesteś w jedną osobę, to musisz tutaj z, jak jakiś skuter zrobić lub coś?
Ej, dobra, jest.
A ty wiesz, że musisz skuter...
<laughs> Nie! Dobra, ale dobra, zamknij te drzwi, chodź.
A jest most? Jest most. No ale! Kro... Pod prysznic!
Gdzie to jest łazienka?
A w sumie nie ma. Ej, w tym zamku nie ma łazienki.
<laughs>
No tak to twórca gry odwzorował.
Dobra, idziemy na górę. Nie otwieraj już. No, chodź na górę.
Ale otwórz na sekundkę drzwi. Nic nie klikaj. N- nie klikaj nic. No bo ja chcę most zamknąć. Jest, jest. Ale nie otwieraj mostu.
Ja nic nie robię.
Ej, bo... Bo to już chyba co jest?
No dobra, zostaw już to tak.
Bo kiedy jest otwarty dom, to jest most, ale kiedy jest dom zamknięty,
Jest, PATROLIX, zrobisz takie zamieszanie, zamknij.
a kiedy jest...
I zrób...
Ej, a, a wiesz co, no bo kiedy jest dom, dom no, no, no zamknięty, no to jest most zamknięty.
Ej, ej, zrób noc, PATROLIX, i idź spać, a ja idę na dach pilnować.
Noc. Pasi? Ale nie we mnie, ty mi... Bo ty mi most zwodziłeś. <clears throat> Pomóż.
Co?
Nie otwieraj!
No chyba wiem. Zamknąłem.
Ja tu na dachu coś robię i mi przeszkadzasz.
Ty mi bardziej chyba.
Dobra, idź spać już.
Dobrze, idę spać. Otwórz dom! Na sekundę otwórz.
Ale ja na dachu coś zrobiłem.
Ale na sekundę otwórz dom. I, i, no i teraz zamknij.
Czekaj. Muszę drzwi muszą być fajnie zamknięte.
Ale są fajnie zamknięte. Mostu nie ma, czyli jest zamknięty. Jest! Otwarty. I, i zamknięty. Otwarty?
Wiem, bo mogę.
Zamknięty.
Dobra.
Ja jestem do góry. I nie wiem, jak zejść na dół.
Na dachu?
O, chyba wiem, bo już mi otw- most otworzył. Zamknij! Ja idę do piwnicy. Do lochów.
A ja tu pilnuję na dachu.
<clears throat>
Ci nie podchodzi.
Tymek, a jak Frytek, a dać tutaj jakby w lochach trupy?
Co?
A dać tutaj e, w lochach trupy? Co?
No, wiem, gdzie tam są.
Tu jakiś taki, tu jakiś taki trup. Że tutaj było dużo ludzi. I tu jeden be, będzie tak stojący pod ścianą.
O, uszło.
Już grubszo, prawda?
No.
E, tu idzie wejść no normalnie pod te schody. I mi tu koronę widać. Z głową. E, tu trup taki jeden. To nie. Tu jakieś trupy takie stojące, to tu gdzieś pod ścianą moim zdaniem. Takie jakby leżące to tam dalej, a siedzące jest taki.
Dobra. Mm.
To jeszcze tam polecę.
No ale ty tu jakby tam, co ty tam robisz?
Trupy stawiam.
Królu, zapraszam na tron.
Na tron, tak?
No, na tron zapraszam.
Sekunda. Tylko ostatniego trupa położę, siedzącego oczywiście. I tam może jak jeden jeszcze.
Król, co ty tu?
Jestem!
Za dużo!
Jestem na tronu. Nie, jest dobrze, okej. Chodź. Chodź. I co? Wyporeluj! E, powiem tak. Wyczyść mi koronę, dobra? Dobra?
Mhm.
Masz. I mi ją teraz wyczyść. Dobra?
Mhm. Idę do...
Tak, się mówi tak, a nie mhm. Jak coś, to ci otworzę. A my widzowie coś musimy sprawdzić, bo tak to sobie sprawdzi na moim filmie, ale... Jest ten obraz, tym Frytek, bo te, bo ten obraz jest cały czas, tylko mi się wtedy gra jeszcze mi się no nie załadowała.
Wyczyszczone. Tak?
Tak. Ale, ale i tak sobie sobie sprawdzisz no, na moim filmie.
Dobra.
Szkoda, że się tego nie da wysiąść i tutaj coś uważyć. <laughs> Tylko mnie nie uważ.
Robię królowi obiad.
E, czy pokazać, co ja chcę?
No ty
Czy ja pokażę, co ja chcę, dobra?
A ty to, to są biedne czasy, byle co tutaj robimy.
Te.
Jed... A, takie coś.
Musi się...
Nie no, w, w zamkach to chyba takie coś.
Tak!
No.
Tylko jakby kiedy się stawia do tego garnka, tego nie widać. Nie w rogu.
Dobra, takie coś ci też zrobię.
A, bo to jest tekstura, dlatego się nie da położyć. Więc musisz to tutaj położyć, na dole. A tu to drugie połóż. Dobra?
Dla całej, dla wszystkich żołnierzy, dla całej tej.
E, żołnierzy! Rycerzy!
A, rycerzy, no.
I widzowie, sub i like, właśnie. S, U, B, I, L, I, K. Właśnie widzowie, sub, subskrybujcie, lajkujcie. A ja mam premium, bo ostatnio na odcinku naszym, no to, że my jesteśmy, no, że my jesteśmy jakby żo- żołnierzami, no tam też takim małym królem byłem. E, dobrze.
Królu, proszę usiąść na troll. Na tron.
No to jakby to ja nie miałem premium, a, a Frytek miał, a teraz jest na odwrót. Frytek ma, ja nie mam. Nie, Frytek nie ma, ja mam.
Sprawdzam kamery.
Mhm.
Kamery loch, w lochach.
Ale jeść to do tamtego stołu.
Ja muszę kamery, co tu się w lochach dzieje. Sprawdzać co chwilę.
Jabłko sobie zjem. Zielone. Bo nas nie stać. Znaczy stać, bo króla to na wszystko stać, ale takie okresy, że w sklepach nie ma takich dobrych rzeczy. Prawda?
Prawda.
Hmm. A moja korona to kiedy będzie?
No, już zrobiłem, proszę ją.
Dziękuję bardzo.
Mm.
No. Co tam robisz? Noc jest!
No, robię ci te...
Noc to idę chyba spać zaraz.
Dobra, ja tu robię.
Safe tutaj jest, widzowie, ja.
Tutaj robimy.
Widzowie, jak wy nie wiedzieliście, gdzie jest safe w tej aktualizacji, to jest tutaj.
O!
I tu się z niego wychodzi, a co?
Królu, uciekaj!
A wchodzi się tu. Co się dzieje?
Uciekaj!
Tu, tu, tu się wychodzi. A!
Uciekaj, królu!
Tu się wszystko pali! Wszystko! Stąd! Nie! Ja, ja teraz cię no, no nie zaakceptuję, bo my jesteśmy w takim tym okno wybić!
Nie! Dawaj do mnie!
My, my nie będziemy przez ogień! Frytek.
Ciebie też wywaliło?
Cze, czemu cię wywaliło?
Mnie też mnie, wywaliło cię?
Nie.
A mnie też.
Bo ja cię nie wywaliłem.
A.
A co się stało?
Dobra, ale przynajmniej jestem przebrany.
A co się stało?
No wywaliło mnie.
Dziwne. To stwórz może dom.
Dobra, byle jaki koń, bo zaraz to i tak skończymy. dwadzieścia jeden minut to już trwa u mnie.
Odcinek!
dwadzieścia, dwadzieścia jeden minut.
No, to by trzeba już kończyć w sumie.
No tak z pół godzinki to zaraz kończymy.
Dobra, robię wam cięcie.
A ja też mam zrobić cięcie.
Zrób.
Po co? Chodź na chwilę.
No, ale zrób, bo ci coś chcę zrobić.
Okej, to widzowie widzimy się za sekundę. Widzowie, to kontynuujemy sytuację i robimy. Frytek, jesteś?
Tak. Królu, łap się mnie!
Nie! Chodź, szybko okno wybij! Wybijemy okno! No, dobra, no, no wybijaj mieczem szybko, czekaj. Pierwszy ja, bo, no, no bo król musi być pierwszy.
Wybiegaj, wybiegaj!
Dobrze, wybiegam, chwilę! Chwilę wybiegam. O, jestem, jestem, ale wpadłem do tego! <coughs> Pomocy! Pomóż! O, jestem tutaj chociaż. Hop, dzięki. Co się dzieje? Po straż trzeba z-, za-, zadzwonić. Telefon, smartfon. Halo, halo, halo. Siema! Dzisiaj sobie nagrywamy odcinek, jak e, wychodzimy z tego. E, na Insta sobie z-, wsadziłem jakieś nowe fajne zdjęcie i tyle. Fajne? <laughs>
Zakończymy? Czy co?
No to nam się spaliło, więc chyba już ko- no, kończymy, no widzowie. Na szczęście korona nie drnięta, nie, nie, wiecie o co chodzi. E, więc widzowie, powiemy wam, to, ej, chodź, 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 pożegnamy się na konikach.
Dobra. Potrzymajcie się.
Muniu Puniu i twój, który jest bez nas Wulu. Tak, bez, bez, bez Puniu.
No i wydałem na ten odcinek sześćdziesiąt robuxów, żeby tego konia zrobić do tego odcinku.
A ja Safri.
Dobra, trzymajcie się. Elo, nara, cześć, pa. I może zrobimy takie coś, ale jakby jak jesteśmy takimi szeryfami. Trzymajcie się. Elo, nara, cześć, pa.
Frytek, to już, to już no masz teraz koniec odcinka, prawda?
No ja już zakończyłem.
To jakbyś nie wiedział, to zaraz e, wiesz, co będzie, e, jakby u ciebie tego nie będzie na odcinku. Ale za to już, wiesz, ale za to już u mnie to już będzie na odcinku, więc chodź.
No, bo, bo ja zakończyłem.
Ej, chodź, chodź, chodź. Ej, ej, fry, Frytek na, a zejdź z konia. Zejdź, proszę zejdź z konia. Zobacz, co się teraz będzie działo. Exit. O, może to jest ta, ta chwila, Frytek. Tak! Jest! Mam małego konia, więc w następnym odcinku mamy, będziemy mieć małego konia. I... A będzie tego no, no, na następny odcinek.
Be- Może będzie, widzowie.
No.
No więc e, jak będzie drugi, to ja tam wam no, dopiszę część pierwsza, a jak nie, to tak, to, to tak zostanie.
Nie, raczej nie. Nie, raczej nie będzie.
No raczej nie, ale wiecie, widzowie, no fajne. I na twoim odcinku tego nie ma, tylko na moim, no więc chodź i, i się pożegnamy z trzecim u- użytkownikiem, chodź do góry.
Czekaj, już. Tylko spadłem i się tepię. Do ciebie. Dobrze, gdzie jesteś?
Ale chodź na koniu może.
Gdzie jesteś?
Ja jestem do góry. A ty, a ty nie masz konia, więc... O, masz konia już. Więc tutaj, tutaj no się tak ustawimy. Więc chodź i Frytek mówimy tak. Elo, cześć, nara, pa.
Cześć, nara, pa.
Do następnego odcinka. Elo, cześć, nara, pa.